Witam. Nie wiem, co odpowiedzieć. Blondynki, szatynki, jak wszystkie z was dziewczynki. Tak kiedyś śpiewał Kiepura z balkonu. <laughs> Naprawdę nie ma problemu i słuchajcie. 1, 2, 3 i Moniko, bo obie jesteście wodniczki i inne wodniczki. Proszę was, nie traktujcie tego zbyt poważnie. A jest poprzeczka. Przez tą poprzeczkę trzeba przeskoczyć. To musi do was ten partner przeskoczyć. Ale słuchajcie, obniżcie przynajmniej o 4-5 progów. Ja tak samo jak i wy, chociaż nie jestem wodnikiem, nie znoszę jednego. Prymitywizmu. Ten prymitywizm nasila się i to z dnia na dzień coraz bardziej. Ja sobie nawet nie zdawałem sprawy, że tutaj, jeszcze tutaj na blogu, jeszcze wszystko w porządku, ale kiedy się wyjdzie poza blog, kiedy się wejdzie w jakieś sfery, gdzie właściwie wydaje się, ponieważ się tam było i istnieje, więc zaczyna po prostu, brzydko mówiąc, plebs rządzić. Więc wcale się nie dziwię, że nie możecie znaleźć tego partnera, ale czy partnerki, bo to jest obojętne, bo rozmawiamy tutaj o was. Może cechować tylko was, ale to może cechować całej grupy. Mężczyzn również, wodników, bo znam też i takich, którzy są samotni. Powód, podstawa. Brak partnera, który, bo będziemy mówić o partnerze jako wspólnym, czy kobiecie, czy mężczyźnie, jako, który by spełniał warunki intelektualne. I społeczeństwo w tej chwili bardzo ubożeje w kulturze. Kultura właściwie jest pod znakiem wielkiego zapytania. I to ja nie chcę mówić, że już na krańcu, bo jeszcze nie. To nie RPA w tej chwili, bo RPA już jest na krańcu. Bo doszli do tego, co chcieli z panem noblistą na czele, bo to jest najgorsze, jak się zrobi swobodę już w tej chwili, na przykład nasi sąsiedzi jedni i drudzy też jedni ci za Odry przeszli, a ci zza Buga dopiero dochodzą do jakiejkolwiek cywilizacji. I trzeba wziąć tą mentalność pod uwagę. Ileś lat byliśmy w jakiejś dziwnej niewoli, ale kultura jakakolwiek była, bo kultura się sama broniła, bo było to ładne, a w tej chwili kultura <laughs> została puszczona pod okrutną białą gwiazdę i to jeszcze taką spłowiałą. No więc ta... Mnie kiedyś ostrzegał taki kolega z Czadu i mówił do mnie, powiedział w ten sposób, że wy to macie czerwoną gwiazdę, a my to mamy białą gwiazdę. Ja nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. Ale właśnie ten brak tej kultury daje to, że dzisiaj hamburger, a nie na przykład wygrało premię, zaraz źle chyba mówię, no powiedzmy, że jakieś pierogi z serem i cebulą. I wolałbym to jeść, bo jest to zdrowsze, tylko żeby ten ser był serem, a cebula nie była <clears throat> zmodyfikowana i nie była ciekawsza, na przykład koloru pomarańczowego. Ale lada moment podejrzewam, że się jej cebula pokaże <clears throat> w tym kolorze i w tym kolorze się pokazują też cywilizacji. Ja nie mówię tutaj o kolorze, bo się źle kojarzy. Akurat kolor pomarańczowy mi się kojarzy z buddyzmem, czy też z naszą religią. Ale nie, to akurat zły przykład. Ale niech będzie, bo już został nagrany. I teraz tak, albo wybieramy to opuszczenie poziomu i będziemy trwać w tej kulturze takiej, jaka jest. Jaką? Albo będziemy się po cichu buntować i robić swoją kulturę i podejrzewam, że kultura w tej chwili zejdzie do podziemia i będziemy tą kulturę budować na tajnych kompletach, tak jak było w Warszawie w czasie okupacji. Jeszcze za moich czasów, kiedy były małe szkółki, kiedy ja poszedłem do szkoły, to były 14-osobowe klasy w szkołach prywatnych i chodziliśmy do tych prywatnych szkół, a nie do molosów, gdzie było po 50 dzieci w jednej klasie. No i wyścig tego, co dzisiaj mamy na ulicy. A w tej chwili tym bardziej obniżanie poziomu do poziomu. Skreśl, czy jabłko jest okrągłe, gruszkowate, czy jest jabłkiem. Więc tylko chyba jedna odpowiedź jest nieprawidłowa w tym zestawie. No i tak bywa. Tak bywa, przepraszam, ale ktoś tutaj coś chce ode mnie. No i cóż, taki jest poziom, taki jest poziom tego wszystkiego, co byśmy chcieli. No ale cóż, mamy możliwość albo bycia z sobą razem. No nic, muszę skończyć. Do zobaczenia. Troszeczkę przynudzę.